Cześć, siemanko, z tej strony TenshiTsuki i zapraszam was do pierwszego odcinka solucji Kupalnocka dwa tysiące dwadzieścia, tak więc nie przedłużając, lecimy! Dobra, tak więc pierwszego questa zaczynamy przy liście w Karkahan. E, list ma losowe respy, tam jakieś koordynaty ma. Patrzcie sobie na minimapie i wypatrujcie ten list, ponieważ e, w temacie jest podany inny koordynat, tutaj zobaczyłem inny, więc patrzę na mapce. Dobra, klikamy w list, zaczynamy dialog. Po wzięciu tego listu lecimy do Befry, który domek się znajduje nad nami, po prawej. Wchodzimy na piętro jeden. Poprzez dialog. Wchodzimy. Podchodzimy do Befry i z nią rozmawiamy. Bierzemy trzeci dialog. Rozmawiamy sobie. Tepnie nas tutaj do szafy. Rozmawiamy z nią. Teleport. Rozmawiamy z szafą na ubrania, koordynaty dziewięć pięć. Teleport. Jesteśmy na mapce eventowej i rozmawiamy z wiedźmą Eugenią, która jest obok. Następnie przechodzimy do karty z papieru, które też znajdują się obok. Piękny mam outfit. Rozmawiamy. Ja kliknąłem szczerość, czyli pierwszy. Teraz czekamy. Czar przestał działać. Podchodzimy do wiedźmy Eugenii z powrotem. Nie mam ochoty z tobą rozmawiać, wolę karaluszki niż towarzystwo coś takiego jak ty. Tak więc podchodzimy do karaluszka, który jest <laughs> niżej. Ubijamy go. Dobra, efekt jest taki, że e, próbujemy ubijać karaluchy, dopóki nie lotnie nam karaluszek z tych karaluchów. I następnie wracamy z powrotem do wiedźmy. Następnie podchodzimy znowu do karty z papieru, dialog. Podchodzimy do wiedźmy Żelisławy, która jest obok, dialog. Następnie wiedźma Amra. Następnie podchodzimy do wiedźmy Edny, która jest wyżej, na koordynatach czterdzieści sześć trzynaście. Rozmawiamy z nią. Następnie lecimy do wiedźmy Befry, która znajduje się na tej samej mapce na koordynatach dwadzieścia dziewięć osiem. Dokładnie tutaj wyżej. Tak więc lecimy. Dialog. Rozmawiamy znowu z Befrą.
Podchodzimy do szafy. I następnie wracamy do Befry i uwaga, bo teraz będzie koniec questa, tak więc jeżeli komuś zależy na doświadczeniu, powoli czytamy dialogi. Ja oczywiście wybieram opcję z doświadczeniem i dostajemy trzy waluty eventowe plus micik. Tak więc co, dzięki, że oglądaliście, zapraszam Was do kolejnej solucji, za błędy jakieś przepraszam. Yy, tak więc subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli chcecie zobaczyć więcej. Ja się z Wami żegnam i do następnej solucji. Ciao!